Rush A.
Możemy.
No z tą snajpą to sobie za dużo nie podziałasz na tym rushu. Trzeba się zwracać bronię jak coś teraz. Ale jak je kupisz? I to w tej rundzie.
Jak coś mogę dać broń, to ja sobie z Glocka pogram.
Jest tam na środku.
Tu jest broń jak coś.
Ja wymierzyłem. Po prawej stronie jest na łączniku.
Jeden na schodach, jeden w dżungli.
Tak jest.
Nice.
Wytłumacz dzieciakom, skąd ta dżungla.
<laughs>
No serio?
W dżungli.
A jak w locie.
MG masz po lewej.
Tylko jeszcze trzeba by nią grać.
Nice. No niestety.
Mam pakę.
Paka na środku. Środek dół.
Kuźwa, znowu mam lagi, co jest?
Jest teraz okno, okno, okno. Bardzo.
Obchodzą cię.
Guzik i tak nie zdążę podłożyć.
Nie, zdążę.
Ale jak zabiją Bartka, to wygrają.
A.
Nie no!
No właśnie o to mi chodziło.
Żebyś wycofał się.
No.
O!
No góra.
Jest w konektorze jeden.
No co?
Wow.
Kurde.
Ale gdzieś to zrobił. Trzymaj go tam od przodu. Dobra, jednak nie.
Na oknie jeden.
Jeden w pałacu za wupą jest.
Wiesz, jakby to on nie muszą
Aha,
No,
zaplantować, nie my.
celowany.
odcinek. Coś środkiem idą.
My wystarczy czas mnie.
Nic, nic, nic.
Ja nie masz flasha.
Dobra, dwóch na środku jest.
Przepraszam.
Lecą na B. Domkiem.
Ale paka jest nam idzie.
Lecę.
Podejdź do ściany. Marek.
Hmm?
Do ściany możesz podejść, będziesz miał więcej.
Wychodzi dołem chyba.
Jest, dobra.
Nice, odrobimy to jeszcze.
Dobra, to ja idę na, bo tam widzę, że Cinek sam idzie.
Nice. Ich jest dwóch tylko.
Są na B.
Jednak pamięć mięśniowa strzelania za WP w oknie jednak zostajesz człowiekiem.
Chodź, no chodź, chodź.
Dół, dół, dół.
Kurde, A.
Idą A.
Lecę.
Jak nie mają paki.
Albo B wracają.
Albo mają.
A, idą.
Jestem na A, nie ma tu nikogo.
To wrócili na B. Bo nie.
Nie, w dżungli.
Są w tunelu, w tunelu, tunel, tunel, tunel.
Tak, dżungla, dżungla.
Nie, w dżungla.
Mamy pakę na A.
Jeszcze jeden.
Dżungla. Kurde, serio, aż taki słaby cel?
Nice.
Jest, dobrze.
No, Mareczek to tu.
Wygrywają i nagle wychodzą. No, dostałem to dwie. Jednego widziałem.
No, na środku jest jeden.
Jest. Mam pakę, mam pakę, mam pakę, chodźcie tu.
Ja pierniczę, w zejściu na dół na spawna.
Nie ma już.
Się święci.
Góra. Dodać.
Dobrze.
Czemu wygrywamy, a tylko dwie osoby mają defuse kita, panowie?
Ja mam defuse.
<laughs> Są na B.
Lecę.
A już ci wyszli? No dobra.
Tak, weszli. Dwójka, jeden ściągnięty. Plantują. Jeden w okienku.
Góra co już sam.
Jeden padł. Dobra, nie ma ich.
No. Ile Mareczek tutaj punkcików i kili. No. Pięknie, pięknie.
Mam AWP na Mirażu po CT, to już teraz się gra.
Mam środki.
<laughs>
Wystarczyło oddać AWP i nagle leci, no.
Ale oni w ogóle fragów mają nawalonych.
No ale no właśnie, poza tym gramy na trzech typach, więc jakby też bez przesady.
No.
Serio? Sam idę na A? Okej. Na A jest jeden.
I
Nie idź, nie idź, nie idź, on tam kampi czeka. Pałac.
jest tam w domu, w pałacu.
Więcej tych fleszy.
Ja celowany. Za filarem pierwszym, do lewej.
Ale to zaraz, nie pakujcie się tam, po co?
Wy macie czas, wy macie pakę. Nie, on ma pakę.
Pilnujcie tylko tyłem, żeby nie wyszedł.
No, tylko was dwóch zostało, nie?
No, jest celowany.
Nie idź, nie idź, nie idź.
Was dwóch jest! Było.
Było.
Jest!
No. Ale I'm...
Jeszcze jeden mecz.
<laughs> Marek, to ładnie z tą AWP.
Runda.
Dobra, teraz możemy zaszaleć, panowie.
Nie no, z 12-11.
To nie jest aż tak, Bartek.
Cichutko.